Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób ja trenuję street lifting, w jaki sposób obecnie realizuję swoje cele treningowe, jak wygląda mój plan treningowy, no to koniecznie oglądaj ten film do końca, ponieważ właśnie podzielę się z Tobą tą wiedzą, jak trenuję i mam nadzieję, że będziesz mógł w jakiś sposób też dopasować właśnie te informacje pod siebie, no i po prostu zaliczyć większy progres siłowy, szczególnie w elementach kalistenicznych, ale z dodatkowym ciężarem, ponieważ obecnie właśnie najbardziej skupiam się na tym tak zwanym street liftingu, czyli na podciąganiu i na dipie z ciężarem. Ten film będzie też takim nieco uzupełnieniem poprzedniego filmu, w którym obszernie tłumaczyłem ogólnie metody planowania treningowego, zwiększenia siły pod dipa i podciąganie, tylko że teraz to właśnie dokładnie odniosę wszystko w stosunku do siebie i w jaki sposób teraz trenuję. Zapraszam do oglądania. Tak więc zacznijmy sobie od powiedzenia w ogóle, jakie mam cele treningowe. Więc cele są bardzo proste. Po pierwsze, zwiększyć siłę w dipie, zwiększyć siłę w podciąganiu na drążku. Oczywiście wszystko w stosunku do jednego powtórzenia z jak największym ciężarem. Chcę jak największe te wyniki osiągnąć. Zdradzę, że tak mniej więcej szykuję się na jakieś między 82,5 a 85 kg w dipie, no i na może taki nieco większy ogólnie wynik w podciąganiu. Chciałbym powtórzyć na pewno swoje 65 kg podchwytem, które zrobiłem chyba jakoś tam rok temu w czerwcu, pamiętam. I oprócz tego chciałbym być może nawet też przebić ten wynik, jeśli by się udało zrobić nawet tam jakoś 70 kg na jedno powtórzenie, to byłoby super. Nie wiem, czy to mi się teraz uda osiągnąć 70 kg, wydaje mi się to bardzo dużo, a poza tym dawno też nie robiłem tych takich właśnie maksów na jedno powtórzenie, więc nie wiem po prostu, jak to wyjdzie. Więc cele, można powiedzieć, są proste i to mi też pomaga bardziej się skupić na tym, na czym po prostu potrzebuję. I drugi cel, na który przeznaczam, można powiedzieć, resztę treningu, bo zawsze treningi zaczynam od dipa i od podciągania, to jest zwiększenie ogólnie siły przedramion, siły chwytu i rozbudowanie też masy mięśniowej przedramion. Jedna część jest taka bardziej wymagająca, bardziej też obciążająca i fizycznie, i psychicznie, czyli właśnie dipy i podciąganie, a potem, kiedy już przechodzę do treningu przedramion, do pompowania tej partii, może też jakichś tam na przykład ćwiczeń izolowanych na biceps, to też się czasami zdarza, no to to już jest taki bardziej odpoczynek i aż tak bardzo nie spinam się o to, żeby na przykład dokładać stopniowo ciężar, no ale właśnie o tym dokładaniu ciężaru zaraz powiem, no i właśnie może teraz do tego przejdziemy. Żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jak dokładam ciężar i jak progresywnie przeładowuję się i jak w ogóle sprawiam, że staję się silniejszy i te wyniki sobie poprawiam, no musimy zobaczyć, jak sobie rozplanowałem te wszystkie ćwiczenia. Więc Takie ciężkie jednostki treningowe robię w tygodniu tylko dwie. Niektórzy myślą, że ogólnie powinno się ćwiczyć więcej i tak dalej. No ja po prostu bardzo dobre efekty widzę u siebie, kiedy ćwiczę 2 razy w tygodniu, ponieważ ten trening jest na tyle ciężki, mój, szczególnie te dipy i podciągania bardzo mnie obciążają, a nawet ten trening przedramion. Następny dzień dosłownie czuję się wręcz jak jakiś schorowany. Jestem naprawdę zawsze zmęczony po takim treningu, obrywa zarówno układ mięśniowy, ale też przede wszystkim układ nerwowy i właśnie takie ciężkie serie sprawiają, że no czujesz się właśnie taki zmęczony. Dochodzę w pewien sposób do siebie przez następne 2 dni, no ale wtedy już mam pewność, że jestem gotowy na kolejną taką ciężką właśnie jednostkę siłową i widzę wtedy ten progres, ponieważ po prostu zdążyłem się zregenerować, więc jednostki są dwie. Czasami robię sobie też jednostkę pomiędzy, trzecią, i wtedy idę sobie na drążki i robię takie bardziej ćwiczenia kalisteniczne, bez już żadnego konkretnego planu, tylko raczej tak rozgrzewkowo, żeby się coś poruszać, rozruszać te mięśnie i tak dalej. Ostatnio na przykład zrobiłem sobie 3 serie muscle-upów, poćwiczyłem coś sobie z gumą oporową, też akurat tutaj przedramiona, ponieważ czuję, że tę partię mięśniową mogę trenować częściej. I oprócz tego trzecie ćwiczenie to po prostu stanie na rękach sobie porobiłem, takie serie na koordynację, więc zupełnie nie obciążające ani nie męczące. Na następny dzień w ogóle nie czułem tego treningu, nie miałem żadnych zakwasów przysłowiowych w cudzysłowie, ale jednocześnie jestem gotowy na ten trening kolejny, więc taka wskazówka już dla Was, można powiedzieć, że możecie sobie zaplanować w tygodniu właśnie dwie jednostki cięższe i jedną pomiędzy jakąś taką łatwiejszą, bardziej taki techniczny rozruch. Ale przede wszystkim skupimy się na tych jednostkach ciężkich i w jaki sposób ja tam trenuję. Więc może na razie tylko i wyłącznie te dipy i podciąganie, potem przejdziemy do przedramion. A więc pierwszy trening to robię sobie wyciskanie na klatkę oraz podciąganie podchwytem. I teraz tak, wyciskanie na klatkę, to już zaczynamy sobie takie ważne porady dawać. Zacząłem sobie robić 3 serie po 5 powtórzeń, więc to są dosyć niskie takie zakresy powtórzeń, dosyć wymagające takie pod względem siłowo i nie powodują one aż takiej na przykład pompy mięśniowej w klatce piersiowej i tak dalej. Już wcześniej robiłem sobie parę miesięcy temu takie okresy, gdzie robiłem więcej tych powtórzeń na klatkę. Czułem, że teraz potrzebuję jakoś zwiększyć też siłę w takich właśnie mniejszych zakresach. Więc zająłem się tymi 3 seriami po 5 powtórzeń, ale pomimo, że od samego początku pewnie byłbym w stanie gdzieś tam realizować sobie na przykład z ciężarem gdzieś załóżmy między 78 a 80 kilo te 3 serie po 5 powtórzeń, ponieważ nie dodałem, że moim celem jest wreszcie wyciśnięcie tych 100 kilo na klatkę, ponieważ jakoś tak zawsze te treningi klatki były przerywane u mnie, nie skupiałem się na tym aż tak bardzo i ta klatka, to wyciskanie dosłownie było u mnie jakoś tam słabe, a jednak chciałbym wreszcie przebić tę taką magiczną barierę 100 kg.
Więc wracając do tematu. 3 serie po 5 powtórzeń, mniej więcej z 80 kg byłoby u mnie w zasięgu, myślę, że od samego początku. Pamiętam, że raz zrobiłem sobie na treningu 3 serie i zrobiłem 5, 5 i 4 powtórzenia na koniec, właśnie z 80 kg. Może to był taki też po prostu słabszy dzień wtedy, ale pomimo tego zacząłem sobie, kiedy właśnie z tym nowym planem treningowym, który sobie ułożyłem, zacząłem ćwiczyć, zacząłem sobie robić tylko z 75 kg właśnie te 3 serie po 5 powtórzeń. No i nie ćwiczyłem aż tak bardzo blisko upadku mięśniowego, zostawiałem sobie jeszcze w zapasie parę tych powtórzeń, ale efekty tego, że nie zacząłem od razu w cudzysłowie z grubej rury, były bardzo dobre, ponieważ stopniowo dokładałem sobie co tydzień dokładnie 2,5 kg po 1,25 na stronę. I tak zrobiłem potem sobie z 77,5, potem doszedłem do tych 80, no i tutaj już te ciężary były spore i na szczęście wykonałem te 3 serie po 5 powtórzeń, w każdej serii zrobiłem 5 powtórzeń, więc byłem bardzo zadowolony. No i teraz dochodzimy znowu do kolejnego treningu, to ostatniego, jaki robiłem od momentu, kiedy to nagrywam. I już zrobiłem 3 serie po 5 powtórzeń z 82,5 kg. I jestem tutaj naprawdę tym wynikiem bardzo podekscytowany, ponieważ pamiętam, że jeszcze, to było pamiętam na drugim roku studiów AWF-u, jak sprawdzaliśmy sobie maksy na wyciskaniu na klatkę, to z pauzą zrobiłem 85 kg właśnie na jedno powtórzenie, a teraz wypada mi właśnie, że dosłownie na następnym treningu będę robił 3 serie po 5 powtórzeń, próbował znowu zrobić te 3 serie po 5 powtórzeń i znowu z tym wynikiem 85 kg, więc ten progres siłowy jest naprawdę widoczny i jestem z tego zadowolony. No i tu właśnie taka rada dla Was, że jeśli chcecie sobie zwiększać co tydzień ten ciężar i realizować za każdym razem 3 serie po 5 powtórzeń, to nie zaczynajcie od razu z tych ciężarów naprawdę takich maksymalnych, tylko zostawcie sobie przestrzeń do przyzwyczajenia swojego układu nerwowego, mięśniowego i tak dalej do tych zakresów i po prostu do takiego dokładania ciężaru. Podobnie robię z podciąganiem. Tutaj sobie robię na tym treningu pierwszym podciąganie podchwytem, również 3 serie po 5 powtórzeń. I zacząłem sobie, tam się w ogóle też pomyliłem przy zakładaniu ciężaru, ale powiedzmy, że zacząłem około z ciężarem 40 kg. Już sobie na poprzedniej jednostce dołożyłem na 41,25. Też te 3 serie po 5 powtórzeń wszystkie się udało zrealizować. I jeszcze tam zapas był. No i teraz na kolejnej jednostce robię 42,5, więc dodaję sobie co tydzień, co trening właśnie tej konkretnej jednostki, dodaję sobie 1,25 kg i ten progres fajnie idzie do przodu i tę serię udaje mi się zrealizować. Więc w ten sposób wygląda pierwsza jednostka. Na drugiej jednostce z kolei robię, jeśli chodzi o ruch push, no to robię dipy. Więc klatka na pierwszym treningu i na drugim treningu dipy. Te dwa ćwiczenia się uzupełniają, ponieważ jest to push, ale po prostu ramię pracuje oraz aktony mięśnia piersiowego trochę inaczej przy jednym, jak i drugim ćwiczeniu, więc te dwa elementy się po prostu dopełniają i też mają wpływ na siebie, że jak zwiększam trochę siłę w klatce, no to też trochę ta siła idzie w dipie do góry i na odwrót.
Ale też liczy się samo kształtowanie tego nawyku ruchowego, to jest też bardzo ważne. No i w dipie to samo, 3 serie po 5 powtórzeń i zaczynałem sobie z ciężarem 55 kg, doszedłem teraz ostatnio do 60 kg, zrealizowałem 3 serie po 5 powtórzeń, tylko że ostatniej serii nie udało się zrobić i wyszły 4 powtórzenia, już po prostu mi zabrakło siły. No i w tej sytuacji też mam jakby konkretne rozwiązanie, ponieważ kiedy dochodzicie do takiej ściany i w końcu nie będziecie w stanie dokładać ani kilograma więcej, bo nie zrealizujecie tych 3 serii po 5, tylko na przykład zrobicie tak jak ja, 5, 5 i 4 powtórzenia na koniec, no to przechodzimy sobie po prostu na inne, tym razem niższe zakresy powtórzeń. I teraz tak na przykład na następnej jednostce wypada mi, że będę robił sobie 3 serie po 3 powtórzenia. I znowu nie będę wyjeżdżał z największymi ciężarami, ponieważ może bym już w tym momencie zrobił 3 serie po 3 powtórzeń z 65 kilogramami, ale nie chcę tak zaczynać, zaczynam sobie z 61,25, no i tak sobie będę stopniowo dokładał, ponieważ takie podejście sprawi, że jak dojdę może nawet do 67 kg, to nadal tę serię zrealizuję, normalnie bym tego nie zrobił, więc daję sobie jeszcze te kilka tygodni na progresowanie właśnie dokładnie z tym zakresem powtórzeń. Z kolei podciąganie na tej drugiej jednostce robię nachwytem, czyli tam było podchwytem, tutaj jest nachwyt. No i tutaj już od razu zacząłem z zakresem 3 serii po 3 powtórzenia i tutaj z progresu tym bardziej jestem zadowolony, ponieważ zaczynałem z ciężarem 3 serie na 3 powtórzenia, chyba 41,25 kg. Obecnie na ostatniej jednostce zrobiłem już chyba ponad 46 kg, znowu 3 serie po 3 powtórzenia, więc bardzo, bardzo fajny progres. Też z tygodnia na tydzień dokładałem sobie dokładnie 1,25 kg. W końcu się zatrzyma ten progres, nie zrealizuję tego trzeciego powtórzenia w którejś serii, no ale wtedy zmienię te zakresy i będę robił sobie na przykład tylko 3 serie po 2 powtórzenia, albo w ogóle już przejdę do maksów, jeśli akurat to tak mi wypadnie. Po prostu staram się wycisnąć z siebie jak najwięcej i co tydzień dołożyć chociażby troszeczkę tego kilograma i utrzymać te zakresy powtórzeń, które robiłem w zeszłym tygodniu. A kiedy przyjdzie ten moment, że już nie mogę progresować, zmieniam zakresy powtórzeń i znowu staram się do nich przyzwyczaić. Jeśli chcesz, żebym pomógł Ci zrealizować Twoje cele treningowe, ułożył Ci indywidualny plan treningowy i jeśli chcesz mieć ze mną kontakt 1 na 1, no to właśnie zapisz się na taką współpracę. Link do bezpłatnej rozmowy, konsultacji takiej pierwszej masz w opisie tego filmu. Co do ćwiczeń na przedramiona, przyjąłem takie, można powiedzieć, podejście, że będę trenował trochę w taki sposób arm wrestlingowy, stąd jakby biorę też ćwiczenia. No, tam jakby można powiedzieć wszystko skupia się na przedramionach, na rozbudowie przedramion, też na zwiększeniu siły więzadeł, ścięgien i tak dalej. Więc stwierdziłem, że tam zaczerpnę sobie po prostu parę ćwiczeń z tej dziedziny sportu. Może kiedyś też jakoś tam w tym kierunku coś pójdę i po prostu się będę próbował. Więc tak, robię sobie oczywiście ćwiczenia na zginanie nadgarstka. No i tutaj robię sobie przede wszystkim zginanie z hantlem. Powtórzeń robię dosyć sporo, robię sobie gdzieś nawet po 50 powtórzeń w serii na rękę. Ostatnio sobie sprawdzałem mniej więcej takie maksy, że tak powiem, i ile wezmę właśnie na nadgarstek w zgięciu i udało mi się wziąć 40 kg na parę powtórzeń hantel, więc też byłem zadowolony, że ta siła jakoś tam siedzi. Ale właśnie wszystko, co sobie wyrabiałem pod ten nadgarstek, to było na wyższych zakresach powtórzeń. Jeśli chodzi o inny ruch właśnie przy zgięciu nadgarstka, to robiłem sobie na wyciągu górnym, że w ten sposób sobie też właśnie zginałem dodatkowo dłoń, więc to taki wariant po prostu treningu tej głównej grupy mięśniowej właśnie przedramion zginaczy. Jeśli chodzi o jakieś inne ćwiczenia, to taki najważniejszy ruch, który też trenuję w przedramieniu, to pronacja. Robię sobie zarówno takie spięcia maksymalnego ciężaru, to już takie typowe arm wrestlingowe ćwiczenie. Wzmacniam sobie też ogólnie nadgarstek jakimiś tam ćwiczeniami z paskiem. I jeśli mi wpadnie akurat do głowy jakieś inne ćwiczenie na przedramiona nadgarstek, to też czasami sobie tak poza planem je dołożę. Więc to też jakoś tam mieszam. W treningu pierwszym, jeśli zrobię zginanie z hantlem na nadgarstek, no to potem na następnym treningu sobie zrobię właśnie to na wyciągu, żeby coś zmienić, po prostu jakiś tam kąt pracy mięśnia. Z drugiej strony też czasami robię sobie te izolowane ćwiczenia na biceps, o których wspominałem, i tutaj głównie robię sobie zginanie przedramion chwytem młotkowym z hantlami albo zginanie przedramion ze zwykłym gryfem łamanym i tutaj już mogę sobie dać trochę więcej ciężaru. Lubię sobie też porobić takie cięższe serie, czy to nawet na 8-9 powtórzeń, nawet sobie też czasami dokładałem ten ciężar i robiłem gdzieś tak nawet na 5, ale to pamiętam, kiedyś może też do tego jakoś tam wrócę, kiedy już te zakresy wyższe w pewien sposób mnie przyblokują i nie będę mógł tutaj nic więcej dołożyć. A dlaczego w ogóle wzmacniam te przedramiona? Po prostu zauważyłem, że ta partia mięśniowa odstaje na przykład od moich ramion, po prostu te przedramiona były dosyć małe i z drugiej strony też zauważyłem, że pod względem wizualnym duże, rozbudowane przedramiona, dłonie i tak dalej po prostu fajnie wyglądają, więc postanowiłem sobie jakoś to tutaj popracować nad tym. Plus, tak jak mówię, trening przedramion jest dla mnie naprawdę bardzo przyjemny, nie jest on obciążający w żaden sposób psychicznie i po prostu za każdym razem cieszę się, kiedy nadchodzi w treningu ten moment, że mogę je sobie spompować, przetrenować. No i właśnie to uczucie pompy mięśniowej w przedramionach to chyba jest najlepsza w ogóle pompa mięśniowa, jaką można sobie uzyskać na treningu. Bardzo fajne po prostu uczucie i przyjemny trening, więc polecam sobie też Wam dodać jakieś właśnie ćwiczenia na przedramiona, jeśli akurat jesteście na siłce. I to byłoby wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że wyciągnąłeś wiele przydatnych informacji z tego materiału. Do usłyszenia.